Siema, siema. Planeta, na której się znajdujemy, to Ziemia, kraj Polska, a miejsce to Ustroń, a dokładniej Ustroń Polana. I dzisiaj zaczynamy wędrówkę od wejścia na Czantorię. Już Wam pokazuję, co mi. Tutaj jest normalnie stok, a równolegle do niego idzie taki szlak czerwony. I z tego co pamiętam, to jest takie bardzo strome, ale też szybkie podejście właśnie na Czantorię. I tym sobie właśnie otworzymy sezon górskich przechadzek, bo to moja pierwsza górska przechadzka w tym roku. Tutaj oczywiście można też wjechać kolejką. Ja chyba ostatni razem to jak byłem dzieckiem jakoś to nią wjeżdżałem. Ale może sobie kiedyś wjedziemy. Nawet rozważałem dzisiaj, bo dziś jest dość mało czasu. Ten pociąg z Katowic, którym zwykle jeżdżę, w tym czasie jeszcze takim zimowym kursuje trochę później. E, więc jest już prawie południe. Więc mamy tylko parę godzin. No ale sobie pochodzimy. E, tak jak wspominałem, to podejście tutaj właśnie pod tą Czantorię, obok tego wyciągu. Z tego co pamiętam, bardzo męczące. Ono jest takie strome. Już to chyba <laughs> czuć i słychać, a będzie jeszcze lepiej. No ale nic, idziemy nim i potem pójdziemy sobie w stronę Soszowa. Taki jest na dzisiaj plan. Warunków narciarskich dla tych, którzy jeżdżą, no jak widać, za bardzo nie ma. No i szlakiem czerwonym wspinamy się pod tą stromą górę.
Ale dziś wieje. Mega. Tak, mówiłem, że strome to podejście, a jeszcze się tak stało, że zboczyłem z tego szlaku yy, i szedłem z boku i musiałem się wdrapywać na ten szczyt prawie że na czworakach. Więc średnio, średnio bym powiedział. Jestem już tutaj na tej drodze, która jest, wiecie, od wyciągu w stronę wieży widokowej i wyszedłem tu po prostu z boku. Yy, ale przynajmniej nowa trasa. W każdym razie no nie polecałbym jednak zbaczać, bo tam bardzo stromo było i mało przyjemnie. No i teraz idę w stronę tej wieży widokowej i tam będziemy odbijać na Soszów. To wam jeszcze pokażę. Nawierzchnia momentami bardzo śliska, jak widać, ale już tego tylko trochę jest. Większość, jak widać, roztopiona. I tu wyłania się wieża widokowa, jakieś tam budy, gdzie można zakupić to i owo. Idziemy w tą stronę, w stronę słońca. Jest dziś niby ciepło, ale trochę wieje i tutaj u góry już jest to odczuwalne też, że jest tak chłodnawo, ale w słońcu bardzo przyjemnie. Chwilę się tu pokręcimy, odpoczniemy i idziemy w stronę Soszowa. No a my sobie pójdziemy tutaj. Tutaj mamy tą wieżę, a my idziemy tędy.
W stronę właśnie Soszowa, tam można potem iść dalej też na Stożek, gdzie też byliśmy wspólnie, a jeśli jesteście nowi na kanale, to zapraszam, można się cofnąć. No wieje dzisiaj, mam nadzieję, że to bardzo jakoś nie wieje w mikrofon. Dowiem się przy montażu. <laughs> Ale teraz będziemy schodzić dość trochę w dół, z tego co pamiętam, więc i tego wiatru chyba odczuwalnego powinno być zgoła mniej. No ale to się okaże. Swoją drogą dziś tak żartobliwie zacząłem, że, że witam się z wami z planety Ziemia. Nie wiem, czy kiedyś mieliście taką rozkminkę, czemu właściwie Ziemia nazywa się Ziemia i kto ją tak nazwał. To tam chyba sięga jakoś tysiąca lat wstecz i tam się dopatrują ludzie jakichś korzeni tego. W wielu językach nazwa naszej planety właśnie odnosi się do Ziemi w znaczeniu takim jak gleba. Tylko właśnie w różnych, w różnych językach, w tym właśnie znaczeniu tego słowa, czyli tego, co jest pod moimi stopami teraz, tej gleby, tej ziemi. No i ciekawostką jest to, że pozostałe planety z naszego układu wszystkie mają nazwy, które nawiązują do mitologii albo greckiej, albo rzymskiej, no bo macie tam Saturna, Wenus, Jowisz, tak dalej, tak dalej. A Ziemia jest takim wyjątkiem. No i widzicie, na takiej to planecie, która sobie sunie przez ten wszechświat, kręci się wokół własnej osi, dzieją się rzeczy niesamowite <clears throat> w otoczeniu gwiazd oraz innych planet. No i na takiej właśnie planecie ja teraz do Was mówię, przechadzając się po górach. Cud życia. No, muszę Wam powiedzieć, jednak wieje trochę bardziej niż sądziłem i chłodno. Zresztą już mam nos czerwony, <laughs> widzę. Eee, no, więc ubrałem się trochę cieplej i śmigamy dalej. Soszów nas oczekuje. A tam mam nadzieję napić się kawki. Trochę pozostałości śniegu. No ten śnieg jeszcze się pewnie pojawi w tym roku, co? Pewnie w lutym jeszcze trochę przymrozi. To też jest zwykle tam zła wiadomość, nie? Dla sadowników i tak dalej, bo rośliny myślą, że już się zaczyna robić ciepło. Już uruchamiają produkcję w tej swojej biologicznej fabryce, a tu nagle trzeba tą produkcję zatrzymać, bo przychodzi mróz. No i to chyba już się tak dzieje któryś rok z rzędu wraz z tą jakąś tam zmianą klimatu. No i tak jest, nie wiem, pewnie z czasem będzie trzeba, jeżeli to będzie w tą stronę postępować, jakoś dostosować się, myślę, do tych warunków, może inaczej jakoś podejść do spraw takich właśnie rolniczych, aczkolwiek kompletnie się na tym nie znam na tyle, żeby móc to powiedzieć, ale jak każdy w internecie, właśnie dlatego to mówię.
<laughs> Fajna ta polana. Zobaczmy, czy da się dojść do jej krawędzi. Może tam będzie jakiś widok fajny. Już dziś po tym pierwszym podejściu stromym wolałbym nie wspinać się po jakichś stromych górach bez szlaków. Szczególnie, że mam ciężki plecak. Ale kto wie, co nas czeka. Takie są przygody. No ładnie. Tu jak będziecie kiedyś szli właśnie z Czantorii w stronę Soszowa, to bardzo długo się schodzi w dół przez ten pewien czas, co jest takie trochę mylące, niepokojące, <laughs> biorąc pod uwagę, ile musieliśmy wejść pod górę, żeby dotrzeć na Czantorię. No w każdym razie tak ta droga prowadzi. Potem jest oczywiście jeszcze trochę podejścia przed, przed Soszowem. No ale teraz mówię z pamięci. Przyznam, że nie pamiętam, ale Soszów jest chyba niższy, nie? Niż Czantoria. Tak mi się przynajmniej wydaje. I miałoby to sens. A tam w oddali śnieżek na górach. Wiecie, te takie rozkminy na temat Ziemi, naszego miejsca we wszechświecie i tak dalej, to jest coś, co mnie od zawsze bardzo zajmuje. W sensie jestem pełen podziwu, podziwu i takiego zdumienia, jak to się stało, że na jednej z tych planet w ramach tego układu wytworzyły się warunki, które sprawiły, że powstało na niej życie. To życie osiągnęło taki poziom rozwoju i taką świadomość, taki poziom tej świadomości, że mamy właśnie tego typu rozkminy, że zastanawiamy się, jak do tego doszło. A już sam fakt, że rozwinęliśmy się i możliwe jest właśnie nagrywanie tego, przesyłanie, to, że wy to oglądacie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest bardzo niesamowite, jeżeli pomyślimy o tej perspektywie tego, czym to jest i tego, jak bardzo nie wiemy, dlaczego to jest i, i tak dalej, i tak dalej. Ta perspektywa właśnie naszego życia na tej ziemi w tym niezbadanym wszechświecie jest dla mnie niesamowicie intrygująca. Chyba jest to dla mnie najbardziej intrygująca rzecz na świecie i bardzo często o tym myślę. Wiecie, według tam jakichś badań też i doniesień, choć to wszystko trzeba brać z pewnym przymrużeniem oka, sam fakt, że woda, jak woda znalazła się na tej planecie, na Ziemi, no przyleciała ona z kosmosu w formie jakiegoś tam meteorytu, meteora, który miał w sobie tą wodę i jakieś tam mikroorganizmy. Uderzył, zderzył się z planetą Ziemią.
No i potem na przestrzeni lat, ewolucji jakichś rzeczy, z tych mikroorganizmów, z tej wody powstaliśmy my. Więc nawet nasza obecność na tej ziemi, tak naprawdę my jesteśmy nie z Ziemi. <laughs> Przylecieliśmy skądś w formie właśnie tej wody. Ja czasem wręcz jestem zdziwiony, dlaczego nie rozmawiamy jako ludzie o tym niemal codziennie. To powinien być jeden z głównych tematów naszych rozmów. Próba zrozumienia tego, co się wydarzyło i naszego miejsca w tym, w tym wszystkim. Ale też rozumiem, że nasze codzienne życie zajmuje nas tak bardzo i stało się jakby taką dominującą rzeczywistością, w której gonimy za różnymi rzeczami, że nie ma już tego czasu tak dużo, żeby zastanowić się, dlaczego jest tak, a nie inaczej. A czasem warto oczywiście się zatrzymać i o tym pomyśleć. Natomiast pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moja perspektywa. Co człowiek, co istota, to podejście do życia inne. Też sobie tak myślę, że w starożytności, czy tam, wiecie, w czasach, gdy jeszcze nie byliśmy tak bardzo rozwinięci przemysłowo i te miasta nie miały w sobie tyle światła i tak dalej, to ludzie na co dzień spoglądając w niebo wieczorem widzieli, wiecie, drogę mleczną, niesamowite rzeczy, te gwiazdy w takiej pełni. My teraz ze względu na życie w miastach, w blokach i tak dalej już tego tak nie dostrzegamy. A myślę, że kiedyś, gdzie i tych aktywności może takich zajmujących ludzi było mniej i tak dalej, te wieczory yy, i te jakby spotkanie z tym nieboskłonem, z tym, co się na nim dzieje, no musiało być niesamowicie yy, taką rzeczą ciekawą i skłaniającą do wielu przemyśleń. I myślę, że yy, gdzieś tam można upatrywać, dlaczego w starożytności tak bardzo zajmowano się niebem, astrologią, tak dużo rozumiano z tego i tak dalej. Oczywiście jest to jedna tylko z możliwości, których może być kilka. No ale jest to, jest to ciekawe. Czasem, jeżeli człowiek właśnie spojrzy w niebo nocne, które jest czyste, jest na nim dużo gwiazd i pomyśli o tej perspektywie i o swoim miejscu w tym wszystkim, no to jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie, które stawia całe nasze życie w pewnej dalszej perspektywie. Dość filozofowania, idziemy. Myślę, że ta iluzja właśnie codzienności, tego codziennego życia trochę nam przysłania ten taki motyw zastanawiania się o naszym pochodzeniu i tak dalej. Jest to taka iluzja, można by powiedzieć. A propos iluzji, ostatnio wrzuciłem nowy kawałek na mój solowy projekt muzyczny, czyli Alergik, Alergik Iluzja. Taki track, wrzucę go w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli jeszcze nie słyszeliście, to polecam. I tam można popatrzeć, jaką muzykę robię. Tu jak będziecie kiedyś szli właśnie z Czantorii w stronę Soszowa, To bardzo długo się schodzi w dół przez ten pewien czas, co jest takie trochę mylące, niepokojące, <laughs> biorąc pod uwagę, ile musieliśmy wejść pod górę, żeby dotrzeć na Czantorię. No w każdym razie tak ta droga prowadzi. Potem jest oczywiście jeszcze trochę podejścia przed, przed Soszowem. No ale teraz mówię z pamięci. Przyznam, że nie pamiętam, ale Soszów jest chyba niższy, nie? Niż Czantoria. Tak mi się przynajmniej wydaje. I miałoby to sens. A tam w oddali śnieżek na górach. I znajdujemy się na przełęczy Beskidek. Tu jakieś kolejne tablice. Te są z kolei czeskie. Fajne drzewo, rozłożyste. Drzewa to jedne z moich ulubionych istot na tej planecie. Siema drzewa, miło was znowu widzieć. Opowiadajcie, co tam słychać. Aha. Okej, no. Czyli trochę po staremu, ale dobrze. Robicie dobrą robotę. Pozdro. No i dotarliśmy, wyłania się w oddali kompleks Soszów. No i tutaj są, jest wyciąg, kolejka górska. Latem tutaj ludzie wypożyczają rowery, też wiem. A teraz widzę, ktoś zjeżdża na nartach, znaczy są tu jako tako warunki. Tutaj, jak możecie pamiętać z pierwszego vloga w ogóle na tym kanale, już trochę czasu minęło, tutaj jedliśmy placki. To było w pierwszym vlogu, który tu wrzuciłem. Dziś tutaj nie jemy.
Idziemy prosto na te schronisko Soszów i jak się uda, to wypijemy kawę, zjemy ciastko i potem czeka nas podróż na dół. To jest najgorsza część tej trasy, można by powiedzieć, bo te zejście z Soszowa jest taką drogą i potem trzeba iść przez wieś bardzo długi czas, żeby dojść na pociąg. No i to jest zawsze taki najgorszy motyw. Inaczej jest, jak na przykład jedziecie z Wielkiego Stożka i tam z Wisły Głębce, to te zejście ze szlaku na sam pociąg jest już dość bliżej, a tu właśnie trzeba będzie przejść przez taką zwykłą drogę i wieś. To Wam oczywiście postaram się pokazać. Tu ujęcie na ludzi korzystających z uroków zimy. I idziemy. Kapie woda.
Jeszcze zdążymy naszą miłość późno. Jest już za późno, nie jest za późno. Jest już za późno, nie jest za późno. Jest już za późno.
Cóż tu mamy? Zobaczmy. Your direction is more important than your speed. Dobrze, posililiśmy się trochę. Kawa, ciastko. Żegnamy Soszów. I tutaj schodzimy właśnie na to, co Wam mówiłem. To jest taka droga na wpół betonowa, która prowadzi do wsi, do Wisły. Chyba to jest Wisła. Tak. I, <laughs> i potem przez tą wieś będziemy szli na pociąg w stronę Katowic. Już jest popołudnie, w sumie niebawem zachód, bo teraz jakoś szesnasta trzydzieści będzie zachodzić to słońce. No i tak zleciała ta szybka przechadzka, początek intensywny, żeby podejść pod tą Czantorię, ale to zgodnie z oczekiwaniami. No i teraz już idę w stronę dworca. Może Wam jeszcze nagram kawałek tej wsi, żebyście widzieli, co mam na myśli. Jak będziecie kiedyś szli, to też może Wam się przydać. Do zoba.
Tu jaki love bunker. Jak ktoś oglądał Peep Show, to zrozumie reference. Ale mało osób oglądało ten <laughs> serial. A jest bardzo, bardzo dobry. Polecam. Brytyjski, komediowy, można powiedzieć. Peep Show. Witam pana kota. Co tam słychać? Co we wsi ciekawego? Pilnujesz pan. Super robota. Tak trzymać. Pozdro. I tu właśnie jest taka droga z takich płyt, która tu już są domostwa. Zaczyna się, można powiedzieć, wieś. Tu jeszcze mamy ładne widoki. Ludzie, którzy tu mieszkają, oglądają sobie stok na co dzień. No i idziemy na sam dół. Właśnie drugiego pana kota. Umaszczenie dość podobne. O, wy możecie być jakieś ziomki, co? Tutaj widzę chillout wieczorny, popołudniowy na polanie. W otoczeniu gór. No to proszę sobie chillować. Pozdrawiam pana kota. No i tu schodzimy już na prawie sam dół. Tu jest taki ufojta, jakiś tam noclegownia czy coś. Tu też często ludzie zostawiają auta, jak przyjeżdżają pochodzić po górach. Tu lub tutaj w prawo, gdzie my właśnie idziemy. I tu zaczyna się właśnie ta droga, o której wam mówię, czyli betonowa przez wieś. Najnudniejsza część, a myślę, że to jest jakieś czterdzieści minut jeszcze. Dziś tak na styk wszystko, bo mało tego czasu. No ale tak to wygląda. I tak dalej, i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. Aż dochodzimy tutaj do ronda. Przy tym rondzie jest Lidl, jakieś sklepy. O, tam słońce zachodzi nad górami. Jest rondo stacja i obok jest nasza stacja docelowa, gdzie będziemy oczekiwać na pociąg. No i czekam na pociąg. Tym samym kończymy dzisiejszą wyprawę. Dzięki za wspólną przechadzkę. No i do następnej. Trzymajcie się w tym zwariowanym świecie. Na razie.